Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych, stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? I odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak, ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Drodzy, żeby dobrze zrozumieć tą Ewangelię, musimy ją odczytać, ukryte znaczenie tych słów, które do nas mówi Jezus. Mówi o przypowieści, że Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który najął robotników do swojej winnicy. A zatem, moi drodzy, czym jest owa winnica? Kto jest tym gospodarzem? Oczywiście tym gospodarzem jest Bóg. Winnicą, możemy powiedzieć szerzej, jest Jego dzieło zbawienia, które prowadzi przez wieki od początku świata, bo kocha każdego człowieka, pragnie zbawienia każdego człowieka. I dzieło zbawienia Boga, które przechodzi przez kolejne pokolenia.
W naszych czasach tą winnicą jest Kościół. Wcześniej był to Izrael, naród wybrany. Przez nich Bóg prowadził dzieło zbawienia. I teraz, moi drodzy, co znaczy ta Ewangelia? Otóż do tego dzieła zbawienia zaprasza Bóg każdego człowieka, każdego z nas. Ale sytuacja, życiorys każdego człowieka jest inna. Szczególnie tu chodzi, jeżeli chodzi o właśnie zbawienie, o naszą relację z Bogiem. I tak są tacy ludzie, którzy od samego początku życia, od zarania służą Bogu całym sercem. Tak święta Teresa od Dzieciątka Jezus już jako małe dziecko właściwie cały czas służyła Bogu, całym sercem służyła Bogu w modlitwie, tak jak umiała przez całe swoje życie, w modlitwie, w pokucie, miłości do Jezusa. I o tym cały czas mówiła. Są tacy ludzie, którzy później są powołani, czy nawracają się później, w wieku dojrzałym. Jest takich wielu ludzi, których też znam, nie od dziecka, nie od małego, byli wielkimi grzesznikami, później dopiero przychodzi gdzieś opamiętanie, łaska, nawrócenie. A są wreszcie tacy ludzie, którzy właściwie na łożu śmierci nawracają się. Przykładem tutaj może być dobry Łotr. Po prawej stronie był Krzyża Chrystusowego. Czynił wielkie rzeczy, pewnie wielkie, wielkie grzechy. Został skazany na śmierć za swoje przestępstwa, grzechy. Ale tam powiedział Jezus, zmiłuj się, wejrzyj na mnie, kiedyś będziesz w swoim królestwie. Jezus mówi, jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Czyli ta jego praca w winnicy pańskiej trwała ostatnie chwile jego życia. Ale nagrodą jest zbawienie. I teraz ktoś mógłby tak zarzucić, no tak, ja służę Bogu od dziecka, całe życie się troszczę tutaj, prawda, chodzę, modlę, a ten nawrócił się tam w ostatnich 10 minutach i co? I też ma być zbawiony, też ma być w Królestwie Niebieskim. No właśnie tak Jezus mówi, czemu na złym okiem patrzysz na to, że ja jestem dobry, jeżeli chcę dać zbawienie wszystkim. Taki jest Bóg, taki jest miłosierny. Jemu wystarczy całym sercem nawrócenie się, zwrócenie się do Niego, a daje łaskę, daje miłosierdzie. Ale oczywiście nie można tego nadużywać, powiedzieć sobie, a ja się nawrócę, jak będę już tam umierał, to wtedy się nawrócę, bo wtedy może tej łaski nie będzie, mogę nie zdążyć.
Mamy tu przykład COVID. Niektórzy ludzie mówili, ja tam księdza poproszę przed śmiercią, to przyjdzie. Czy znam takie sytuacje we Włoszech, też tak ludzie mówili, tam ksiądz przyjdzie. Przyszedł COVID, ludzie zostali zamknięci w szpitalach. Często nawet ksiądz nie mógł przyjść. I wielu ludzi umierało bez kapłanów w czasie COVID-u. Tak się stało. Dlatego nie można tego odkładać na ostatnią chwilę i to jest łaska. Dzisiaj jest ten dzień zbawienia, dzisiaj jest ten czas miłosierdzia, abyśmy właśnie serca otwierali coraz bardziej na Boże miłosierdzie. I kochani, kiedy patrzymy na tą winnicę pańską, na to dzieło zbawienia przez wieki, to widzimy, że Pan Bóg daje łaskę, ale ludzie często spaczają to, co Bóg daje. Tak było z narodem wybranym. Otrzymali prawo, otrzymali świątynię, zasady życia religijnego, ale z czasem człowiek spaczał to, jego serce stawało się zatwardziałe. Widzimy to tutaj szczególnie, jeżeli chodzi o arcykapłanów uczonych w piśmie, Sanhedryn. Kiedy sam Jezus przyszedł, a ich serca były tak zatwardziałe, zamknięte na Boże miłosierdzie okazane w Jezusie. Dlatego przez tą zatwardziałość serca Bóg na nowo tchnął swojego ducha przez Chrystusa, wybrał apostołów, aby służyli Bogu, aby dalej prowadzili dzieło zbawienia już nie tylko w narodzie wybranym, ale w całym świecie. Wszyscy są zaproszeni do tej winnicy pańskiej. Chociaż apostołowie przez to musieli wiele wycierpieć, to się nie podobało Sanhedrynowi, bo oni mówili, my jesteśmy tu władzą religijną od Boga. I tak można sobie powiedzieć, kochani, że tu jest urząd, tu jest władza, ale Bóg patrzy przez serce i to Jego tchnienie ducha, to odnawianie ciągle tej winnicy pańskiej idzie przez serca ludzi. Jakie to są serca? W Ewangelii Łukasza czytamy, że ci, którzy słuchają Słowa Bożego sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują to słowo, wydają owoc dzięki wytrwałości. O, to jest postawa tych ludzi właśnie, gdzie Bóg patrzy w serce. To nie jest urząd już dany do końca życia, że to tak już ma zawsze być, tu zawsze być. Jeżeli człowiek serce traci do Boga, to jednak może stać się zatwardziały, zamknięty na Boże natchnienie. Bóg szuka tych serc dobrych, serc szlachetnych, które przyjmują Jego słowo i to słowo niosą dalej.
Możemy iść dalej, moi drodzy, w naszych rozważaniach tej winnicy pańskiej, losu tej winnicy pańskiej. To przez wieki widzimy, również i w Kościele to się działo. Chociażby czas XV-XVI wieku, wtedy również następowało takie rozluźnienie w życiu religijnym. Chodzi mi tu szczególnie o zakony, rozproszenie. I święty Jan od Krzyża, święta Teresa z Avila również. Bóg ich posłał, oni mieli serca otwarte, czyste, żeby zakon odnowili, żeby zakon był odnowiony. Oni założyli karmel, zakon Karmelu, karmelitanek i karmelitów bosych. Odnowiona reguła, taka większą gorliwością, skupieniem, miłością do Boga. I znowu to się nie podobało tym, którzy już tam byli na tych urzędach od lat, bo kto tu znowu coś mówi, co chce ktoś odnawiać, my tu wiemy lepiej. I Jan od Krzyża był uwięziony na przykład, był mocno prześladowany, pogardzany, no wiele cierpiał, Teresa z Avila również, ale ten Duch Boży przez nich tchnął i Pan Bóg prowadził to dzieło odnowy, odnowienia Kościoła. I takich ludzi można by bardzo wiele, bardzo wiele wymieniać, ale ci ludzie właśnie cierpieli dużo z tego powodu, że innym się to nie podobało, że oni coś chcą więcej, coś chcą odnawiać. Chociażby trzeba wspomnieć, moi drodzy, świętą Faustynę. Również będąc w zakonie, no dzisiaj wiemy, że miała tą łaskę, widziała Jezusa, ale kiedy o tym powiedziała w zakonie, to były takie komentarze, że no jak to, ty taka prosta dziewczyna ze wsi, niewykształcona i ty mówisz, że do ciebie Jezus przychodzi. Tu są lepsze siostry, z lepszych rodzin, bogatsze, bardziej wykształcone. Do nich by Jezus przyszedł, nie do ciebie. I była bardzo również, z tego powodu cierpiała, była prześladowana również. Ale to ją Bóg wybrał, jej serce zobaczył, takie czyste, otwarte. I ona została wybrana i przez nią to dzieło Bożego Miłosierdzia poszło na cały świat, również jakaś tam część odnowienia Kościoła, nowy duch, duch Bożego Miłosierdzia przyszedł przez tą prostą, zwykłą zakonnicę świętą Faustynę. I tak, moi drodzy, Bóg prowadzi odnowienie, tchnie Duch Boży w Kościół, wybiera nowych ludzi na nowe czasy.
Bóg posyła Ducha, który ożywia wspólnotę Kościoła na nowo, żeby ta wspólnota była żywa, ożywiona. I to się również w naszych czasach dzisiaj dzieje, moi drodzy, i do tej odnowy jesteśmy zaproszeni, my wszyscy, do tego, żeby angażować się w Kościół Chrystusowy, żeby nie mówić tak, że to tylko jest sprawa księży i biskupów, ja tylko wysłucham. Dzisiaj już te czasy są inne. Wszyscy jesteśmy zaproszeni, żeby się wypowiadać, żeby przyczyniać się też do odnowy Kościoła Chrystusowego sami, żeby tworzyć Kościół Chrystusowy. Żebyśmy wspólnie razem, jako właśnie wspólnota, tworzyli Kościół i wspólnie go odnawiali. Każdy z nas ma tu ważny głos w tym Kościele Chrystusowym. I ta odnowa też idzie również przez serca. Przede wszystkim myślę, trzeba zacząć od modlitwy, od pokuty, czy adoracji naszego sakramentu, wsłuchania się w Słowo Boże, ale później angażowania się również w Kościół Chrystusowy, w parafię. Tych możliwości zaangażowania jest bardzo wiele. Dzisiaj Bóg daje takie możliwości. Jesteśmy do tego zaproszeni, abyśmy chcieli się angażować w to dzieło odnowy Kościoła na te nowe czasy, bo widzimy, że to jest potrzebne i to jest ważne dzisiaj. Byśmy chcieli też uczestniczyć jako ci żywe członki Kościoła, świadomi tego, co się dzieje, świadomi naszego powołania, naszego wyboru i świadomi tego, co Jezus od nas chce. I to razem wspólnie rozeznajemy i to idziemy tą drogą na te nowe czasy, nowi ludzie, my tworzymy już jakby nowe pokolenie, które idzie dalej i prowadzi tą winnicę pańską. Duch Święty niech prowadzi tą winnicę pańską, niech odnawia, niech daje moc Ducha, niech oczyszcza. A to wszystko niech przede wszystkim w sercach naszych się zaczyna, jest też serca. Tam zaczyna się albo dobro, albo zło w sercu człowieka. Niech Maryja, Matka Jezusa, nas chroni, niech nas prowadzi, pomaga nam, aby ta winnica pańska wzrastała, aby Kościół Chrystusowy został umocniony, abyśmy trwali w wierze miłości, aby Duch Święty nas umacniał.
Oddaję się Tobie, mój Boże, Trójco błogosławiona, na ofiarę całopalną Twojej miłosiernej miłości. Przelewaj w mą duszę strumienie nieskończonej Czułości ukryte w Tobie, bym się stała męczennicą Twojej miłości. Pragnę Cię kochać i sprawiać, by Cię kochano. Pragnę wypełnić doskonale Twoją wolę. Pragnę być świętą, jednak znam moją słabość. Ty sam bądź moją świętością.